Dobra, proszę, aby wystąpiła kolejna, aby wystąpiła kolejna osoba i proszę, aby to był Aran. Zapraszam. Aran, długo oczekiwana chwila, no to już powinienem zrobić trochę czasu temu, ale myślałem, że no już nie chcę ci się w ogóle być takim no, organizacyjnym człowiekiem, ale jednak, jednak widzę, ta marynarka nasza będzie prężnie się rozwijała i nie mogę tej okazji pominąć. Górny blok, poproszę. Z dniem dzisiejszym mam zaszczyt was trzeciego stopnia. E, Gefrejtera sztabowego trzeciej dywizji. Gratuluję, wstęp do formacji i już do kadry
Dzięki.
No, czego?
podoficerskiej wstępnie. Gefrejter sztabowy. Podam ci Czechu wyjaśnię, o co chodzi.
No, sztabowe.
Sztabowy.
Czechu się chyba załamał.
Chyba się załamał. Czechu?
Czechu, Czechu spadł krążenia.
Mógł być młodszy kapral!
Czechu.